To zgodnie z obietnicą z naszej społeczności, czyli miejsca, gdzie są publikowane posty na naszym kanale, robimy unboxing. A robimy dzisiaj unboxing bardzo wyjątkowej rzeczy, kolekcjonerskiej tak naprawdę. Widzicie tutaj opis. To jest zestaw czterech magazynków do karabinka M16 z roku 67, ze stycznia 67 roku. Cztery 20-nabojowe krótkie magazynki, tak zwane Nam-Era, czyli pasujące okresowo do wojny w Wietnamie. Kupione w sklepie Stefmar, bardzo fajna cena na ten zestaw magazynków. To kosztowało 600 zł. Uważam to za bardzo przystępną cenę, biorąc pod uwagę trudności z dostępem do tych magazynków oraz pakiet. Kupiłem takich pakietów trzy. Ten w najgorszym opakowaniu, czyli ten, który leży przed Wami, zostanie przeznaczony do używania wraz z moim karabinkiem M16 oraz XM177A1 E1. Pozostałe dwa po prostu będą leżeć. Tam jeszcze są małe różnice w opakowaniach. Opakowanie w szarą torebkę z papieru z tym stemplem, który tu widzicie, oraz takim czerwonym rozbudowanym stemplem, w którym są opisane... Aha, to dotyczy po prostu już papieru, sposobu chyba zgrzewania, zabezpieczenia tej torebki, tak? Postaramy się tworzyć tę torebkę tak, żeby jej za bardzo nie uszkodzić. Wiecie, no, kolekcjonerski egzemplarz. Dobrze. Po prostu rozetniemy. Rozetniemy ją tak, żeby można było wyjąć magazynki z wnętrza. Weźmiemy nożyczki po prostu. Niestety nie mogę powiedzieć, że będziemy oddychać powietrzem z 67 roku, <laughs> bo są dziury. Po prostu szkoda, trudno, bywa. Dobra, leci. I w środku znajdują się cztery magazynki pakowane po dwa, takie foliowe. To wygląda na jakiś metalizowany papier albo jakiś rodzaj folii. Zobaczcie, w taki sposób zapakowane, oczywiście ostemplowane. Co my tu mamy? USA. Ło, jaki piękny opis, proszę Państwa.
Ciężko to zobaczyć, bo tu się wszystko błyszczy. Jest Holyoke, Massachusetts, USA. Licensed. To jest chyba producent tego opakowania. Na pewno nie jest to producent magazynków, dlatego że producentem magazynków jest firma Colt. Zobaczcie, że magazynki z 67 roku są opisane jeszcze jako 223. Piękne, nowiuteńkie magazynki mające bez mała 60 lat. Po 60 latach wyjęliśmy je z opakowania. Nówki, blaszki nieśmigane. Tak jak powiedziałem, mam jeszcze takie opakowania dwa. I te dwa opakowania już będą potraktowane czysto kolekcjonersko i rozpakowywane po prostu nie będą. A te magazynki, które właśnie żeśmy otworzyli, tu widzicie, też jest papier uszkodzony. O, tu jest więcej. Tak, to jest opis producenta tego metalizowanego papieru. No piękne są. Kurde, naprawdę fenomenalna sprawa. 4 magazynki, dopiero co odpakowane z oryginalnego opakowania z 67 roku ze stycznia. Krótkie magazynki Nam-Era do karabinka M16. I tyle z unboxingu. Dzięki za oglądanie, dzięki za współudział, współuczestnictwo w życiu kanału, za lajki, szery, suby, komenty, za wsparcie dla patronów. Zachęcam do lajkowania, szerowania, subowania, komentowania. Zachęcam do wspierania. Dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia już niebawem, mam nadzieję, w kolejnym filmie.